Ile kosztuje ta cała zabawa? Samo złożenie wniosku wiąże się z opłatą i tutaj też trzeba być uważnym. Będziecie składać przysięgę, że będziecie wierni Wielkiej Brytanii, no to niestety, ale nie masz wyjścia i musisz wyrzucić te dwa tysiące funtów. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. Wielu z Was prosiło o odcinek o brytyjskim obywatelstwie, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym wniosku, który kosztuje więcej niż wakacje w Hiszpanii albo niezłej klasy samochód na wyspach oraz wymogach formalnych, które między innymi zawierają test z wiedzy o Wielkiej Brytanii, którego nie zdałoby sześćdziesiąt procent Brytyjczyków. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chcesz mieć sto procent pewności, że bez względu na to, czy rząd Nigela Farage'a albo jakikolwiek inny dojdzie do władzy i zacznie zmieniać przepisy wstecz, zastosuje prawo do tyłu, odbierze nam tutaj prawo pobytu i będziemy zmuszeni do załatwiania sobie wiz i myślisz, że jednak lepiej tego wszystkiego uniknąć, bo chuchasz na zimne, no to dzisiaj wytłumaczę Ci, w jaki sposób możesz załatwić sobie brytyjskie obywatelstwo, w konsekwencji brytyjski paszport i później już spać spokojnie. Na początku zaznaczę jednak, że to wszystko, co będę dzisiaj tłumaczył, dotyczy osób, które posiadają status osoby osiedlonej na stałe. I takowy status posiadają od co najmniej dwunastu miesięcy, ponieważ sposobów otrzymania brytyjskiego obywatelstwa jest naprawdę cała masa i w zależności od tego, w jakiej jesteście sytuacji, można stosować tutaj różne rozwiązania i różne wnioski. No dobra, więc ile ta cała zabawa kosztuje? O tym za chwilę. Na początek kilka wymogów formalnych, które musicie spełnić, zanim w ogóle zaczniecie zastanawiać się nad złożeniem takiego wniosku. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, musicie posiadać status osoby osiedlonej na stałe i musicie go mieć przez co najmniej dwanaście miesięcy. Oprócz tego musicie oczywiście mieć osiemnaście lat. Ponadto ostatnie pięć lat swojego pobytu w Wielkiej Brytanii będziecie musieli być w stanie udowodnić naprawdę mocnymi dokumentami. Nie wystarczą tutaj jakieś rachunki albo bank statement oraz to, co najważniejsze, to musicie być pewni, że w ciągu tych ostatnich pięciu lat nie opuściliście Wielkiej Brytanii na więcej niż w sumie czterysta pięćdziesiąt dni, a w ciągu ostatniego roku nie byliście poza Wielką Brytanią więcej niż dziewięćdziesiąt dni. No ale myślę, że z tymi wymogami większość z nas powinna sobie poradzić. Jeżeli nie jesteście jakimś naprawdę intensywnie podróżującym youtuberem, no to myślę, że bez problemu spełniacie te wymogi, o których teraz tutaj wspominam. Natomiast oprócz tego są jeszcze dwa kolejne wymogi formalne, które musicie spełnić. Jeden to znajomość języka angielskiego, zaraz wytłumaczę dokładnie, o co z tym chodzi, a drugi to zdanie testu z wiedzy o Wielkiej Brytanii. Testu, który wedle badań wynika, że sześćdziesiąt procent Brytyjczyków nie byłaby go w stanie zdać. I przyznaję się bez bicia, sam za pierwszym razem też go nie zdałem, dopiero za drugim razem mi się udało. Ale wróćmy do angielskiego. Po pierwsze, jest to angielski na poziomie B jeden. Więc nie jest to naprawdę jakiś rocket science, nie wiadomo co. Oczywiście w jakiś sposób komunikatywnie trzeba tam umieć się porozumieć po tym angielsku, żeby to zdać. Ale właśnie, tutaj jest słowo klucz, porozumieć, ponieważ test z języka angielskiego jest ustny. Nie wiąże się on z żadnym czytaniem, żadnym pisaniem. Wszystko jest tak naprawdę w formie luźnej rozmowy z egzaminatorem, do której mamy opcję się wcześniej przygotować i rozpisać sobie całą mapę myśli wraz z tematami, na które chcemy rozmawiać. Także dziewięćdziesiąt procent całej tej rozmowy jest o tym, o czym wy chcecie mówić i potem jest tam jedno, może dwa pytania, które wykraczają poza w ogóle ten cały temat, który sobie przygotowaliście. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy was to przerośnie, czy sobie z tym poradzicie, to najlepiej na YouTubie wpisać sobie test G E S E, G E S E level siedem i znajdziecie bardzo dużo nagrań, i to nie są przykładowe nagrania, tylko rzeczywiste nagrania z egzaminów, gdzie będziecie mogli sobie sprawdzić dokładnie, jak ten test wygląda i na jakim poziomie trzeba gadać po angielsku, żeby go zdać. Natomiast test z wiedzy o Wielkiej Brytanii, no to już jest troszeczkę jak powrót do szkoły i naprawdę w taki sposób się czułem, gdy się do niego przygotowywałem. Za pierwszym razem korzystałem z oficjalnej aplikacji do tego typu testów na telefonie, którą poleca Home Office na swojej stronie internetowej. Jest jedna tylko aplikacja, która jest autoryzowana przez Home Office, z której powinniście się uczyć do tego testu. I ja gdy robiłem sobie te próbne testy na tej aplikacji, tych pytań jest tam naprawdę cała masa i dotyczą one historii, systemu politycznego, systemu społeczno-ekonomicznego i całej masy innych zagadnień i nie dotyczą tylko Anglii, tylko całej Wielkiej Brytanii, Walii, Szkocji i Irlandii Północnej również. No to w tej aplikacji te testy wychodziły mi nieźle. Niestety, jak pojechałem na egzamin, to mi nie poszło. dwadzieścia cztery pytania, musicie co najmniej osiemnaście mieć dobrze. Za drugim razem, zanim pojechałem na ten egzamin, kupiłem sobie jeszcze dodatkowe materiały, gdzie miałem rozpisane wszystko tak jak w książce, po prostu tradycyjnie, tak jak w szkole się uczyliśmy, w taki sposób się do tego jeszcze dodatkowo przygotowałem i wtedy było już ok. Natomiast przyznaję, naprawdę tutaj trzeba przysiąść i sporo się pouczyć. Jednak z drugiej strony, no czy jest to w jakiś sposób zaskakujące albo powinno być? Jeżeli chcemy zostać obywatelem jakiegoś państwa, no to chyba oczywistym jest, że powinniśmy jakąś elementarną wiedzę na temat tego państwa mieć. Pomimo tego, że większość jego obywateli nawet takiej wiedzy nie posiada. Bo założę się, że jakbyście spytali jakiegokolwiek znajomego Brytyjczyka, randomowo wybrane pytanie z historii, które znajduje się w tych testach, to nie ma opcji, że odpowie poprawnie. Oprócz tego musicie oczywiście być osobą niekaraną i osobą tak zwanego dobrego charakteru. I w aplikacji o obywatelstwo są tam nawet pytania o to, czy mieliście mandaty albo punkty karne. Oczywiście to nie powinno zaważyć na decyzji o jego przyznaniu, natomiast w tak mocny sposób jest to wszystko weryfikowane, jak bardzo jesteście osobą dobrego charakteru. Do złożenia wniosku będzie Wam również potrzebny Wasz polski paszport oraz potwierdzenie decyzji o przyznaniu Wam statusu osoby osiedlonej. Oprócz tego będziecie oczywiście potrzebowali to, o czym już przed chwilą mówiłem, czyli certyfikat tego, że zdaliście egzamin z angielskiego oraz certyfikat potwierdzający, że zdaliście Life in U K test, czyli ten test z wiedzy o Wielkiej Brytanii. No więc teraz to, co pewnie interesuje Was najbardziej. Ile kosztuje ta cała zabawa? A nie jest to tanie. Samo złożenie wniosku wiąże się z opłatą tysiąc siedemset trzydzieści pięć funtów. Oprócz tego załatwienie sobie certyfikatu z języka angielskiego to jest koszt około stu pięćdziesięciu funtów, test z wiedzy Wielkiej Brytanii to jest pięćdziesiąt funtów i w zasadzie na tym powinno się zakończyć, czyli już kręcimy się w okolicach dwóch tysięcy, ewentualnie później już po złożeniu wniosku będziecie musieli zabukować sobie spotkanie, na którym będziecie musieli oddać swoje odciski palców i generalnie zostanie pobrany skan waszej twarzy, żeby była cała informacja biometryczna na temat tej osoby, która składa ten wniosek w systemie. To jest darmowe, natomiast w trakcie tego spotkania możecie na przykład poprosić o to, żeby oni Wam zeskanowali wszystkie dokumenty, które musicie jeszcze do wniosku dołączyć i wtedy może być tam dodatkowa opłata, na przykład pięćdziesiąt funtów, a jak chcecie to jeszcze mieć w przyspieszonym tempie to trochę więcej, więc spokojnie rozmawiamy tutaj o kwocie dwa tysiące funtów za złożenie wniosku o obywatelstwo. Warto dodać, że ta opłata tysiąc siedemset trzydzieści pięć funtów zawiera w sobie opłatę za udział w ceremonii nadania obywatelstwa. Bo jak to wszystko wygląda w praktyce? Najpierw zaczynacie oczywiście od tych testów, czyli musicie załatwić sobie certyfikat z angielskiego oraz z testu z wiedzy o Wielkiej Brytanii. Następnie musicie przygotować wszystkie dokumenty, które będą wymagane do potwierdzenia pobytu w ciągu ostatnich pięciu lat w Wielkiej Brytanii. I tutaj też trzeba być uważnym, ponieważ najlepsze dokumenty to są dokumenty rządowe bądź od pracodawcy. A czy jest szansa, żeby być zwolnionym z któregokolwiek z tych wymogów, o których dzisiaj mówiłem? Tak, ale o tym porozmawiamy sobie na końcu tego filmu. Teraz jeszcze jedna bardzo ważna informacja co do wymogów formalnych, ponieważ gdy już macie przygotowany cały wniosek, to będziecie jeszcze potrzebowali dwie osoby, które będą w stanie wystawić Wam referencje, z czego jedna osoba co najmniej musi być Brytyjczykiem i musi posiadać brytyjski paszport, bo będziecie musieli wpisać numer tego paszportu na wniosku. Natomiast druga osoba nie musi już być Brytyjczykiem, natomiast musi charakteryzować się dobrym statusem zawodowym bądź społecznym, typu lekarz, nauczyciel, księgowy, urzędnik, inżynier czy prawnik oraz cała masa innych zawodów. I ostatnia rzecz, która może spędzać sen z powiek, gdy przygotowujecie wniosek o obywatelstwo, to przygotowanie sobie dokładnych dat oraz kierunków wszystkich podróży, które odbyliście w ciągu ostatnich pięciu lat. No bo oni muszą zweryfikować, czy spełniacie te wymogi pobytu, o których mówiłem wcześniej w odcinku. Więc wiąże się to z tym, że będziecie siedzieli gdzieś na mailach, wygrzebywali jakieś karty pokładowe, ponieważ każdy wyjazd na dłużej niż dwa dni w ciągu ostatnich pięciu lat musi być podany na tym wniosku. Po złożeniu wniosku, co można zrobić online bądź tradycyjną drogą w postaci wniosku papierowego, będziecie musieli, tak jak już wspominałem, udać się na spotkanie, gdzie zeskanują Waszą twarz, oddacie odciski palców i tak dalej.
Następnie będziecie czekać około od trzech do sześciu miesięcy na decyzję. Jeżeli dostaniecie to obywatelstwo, będziecie musieli wziąć udział w ceremonii, w której będziecie składać przysięgę, że będziecie wierni Wielkiej Brytanii i dopiero gdy to wszystko nastąpi, to z tym certyfikatem naturalizacji, czyli nadania Wam brytyjskiego obywatelstwa, będziecie mogli starać się o brytyjski paszport. Ale to już jest zupełnie inna historia. Nie będę Was tym dzisiaj zanudzał. No dobra, to kto nie musi zdawać tych testów z angielskiego i z wiedzy o Wielkiej Brytanii? Każdy, kto skończył sześćdziesiąt pięć lat. Także wszyscy ludzie w wieku prawie że emerytalnym w Wielkiej Brytanii są zwolnieni z tych dwóch wymogów, nie muszą zdawać ani angielskiego, ani całej tej historii systemów politycznych, niczego z wiedzy o Wielkiej Brytanii też nie muszą zdawać. Natomiast każdy poza dziećmi musi za to obywatelstwo zapłacić. I zaraz mi powiecie, Borowiak, co ty opowiadasz, przecież dzieci też muszą płacić. Tak, ale nie zawsze, ponieważ to wszystko zależy od indywidualnej sytuacji rodziców. Istnieje taka możliwość, że jeżeli składacie wniosek dla dziecka, to wtedy możecie starać się o zwolnienie z opłaty, tak zwany fee waiver, ale to już też jest zupełnie inna historia. W każdym bądź razie, jeżeli jesteś dorosłym i podążasz tym całym procesem, który dzisiaj tłumaczyłem, no to niestety, ale nie masz wyjścia i musisz wyrzucić te dwa tysiące funtów. Natomiast jeśli chodzi o angielski i o wiedzę z Wielkiej Brytanii, to poza osobami sześćdziesiąt pięć plus zwolnionymi z tych dwóch wymogów mogą być również osoby, które posiadają jakieś określone problemy zdrowotne bądź niepełnosprawności, ale będą w tym celu musiały przedstawić specjalne zaświadczenie, które jest wtedy częścią wniosku, wypisane przez lekarza, który dokładnie ze szczegółami wyjaśni, dlaczego akurat ta osoba ze względu na swoje choroby nie byłaby w stanie zdać albo tego testu z języka angielskiego, albo tego testu z wiedzy o Wielkiej Brytanii. I jak sobie zerkniecie na ten dokument, który musi lekarz wystawić, no to naprawdę to musi być dobrze i szczegółowo wyjaśnione, żeby urzędnik to uznał. Więc jak widzicie, wymogów co niemiara. Bardzo jestem ciekaw, co wy myślicie na ten temat. Czy po tylu latach pracy, pobytu, płacenia podatku to jest fair, żeby jeszcze płacić dwa tysiące za to, żeby być traktowanym jak obywatel tego kraju? Dajcie znać pod spodem w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Bardzo jestem ciekaw, żeby poznać waszą opinię. Dajcie również znać pod spodem w komentarzu, czy chcielibyście kolejny odcinek na temat tego, jak później załatwić sobie brytyjski paszport oraz jakiekolwiek inne tematy, które w tej kwestii mogą Was interesować. Natomiast jeśli to wszystko, co dzisiaj wytłumaczyłem, Was nie zniechęciło i nadal chcecie zostać obywatelem tej pięknej i słonecznej wyspy, natomiast macie jakieś wątpliwości, nie wiecie, jak się do tego zabrać, potrzebujecie porady, jak najlepiej to wszystko zrobić, bądź może macie zupełnie inną sytuację, chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób można to załatwić swoim dzieciom, ponieważ tutaj też jest dużo różnych kruczków i to nie jest tak, że każdy dzieciak od razu będzie miał brytyjski paszport, dlatego że się tu urodził. Pamiętajcie o tym. Bądź jeżeli macie jakikolwiek inny problem natury urzędowej w tym kraju, to pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możecie się do nas odezwać i umówić na prywatne konsultacje podczas których przeanalizujemy Wasz problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę. Pamiętajcie, że zajmujemy się wszelkiego rodzaju kwestiami urzędowymi dotyczącymi życia w Wielkiej Brytanii. Tak więc jeżeli macie problem z lokalnym councilem, ze swoim landlordem, z pracodawcą, bądź z urzędem miasta, albo na przykład z D W P, które wypłaca Wasze zasiłki i emerytury, śmiało piszcie do nas na adres e-mail. Możecie się umówić na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy dokładnie, jak wygląda Wasza sytuacja i dostosujemy poradę w taki sposób, żebyście wiedzieli, co możecie w tej sytuacji zrobić. Jeżeli masz już dość, nie chce Ci się z tym wszystkim męczyć, to po prostu daj sobie pomoc. Zapraszam również na mój drugi kanał Polak w U K, w którym pokazujemy, jak naprawdę wygląda życie Polaków w Wielkiej Brytanii, a już teraz pojawiła się tam seria, w której wypytujemy Brytyjczyków na temat tego, co myślą o Polakach, także serdecznie zapraszam również na ten drugi kanał. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. A Ty, mój drogi widzu, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to klik, klik, wbijamy guzik subskrybuję, bo przecież nic cię to nie kosztuje. Lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć! Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.